Na pewno wiecie, że w Toilet Tower Defense na trybie ekstremalnym czy na hardzie praktycznie nie da się wygrać. Dlatego z moją dziewczyną Julii stwierdziłem, że dzisiaj wydamy Robuxy na różne skrzynki. Dlatego też zakupiliśmy nową epicką postać czy legendarną, ale Julka trafiła mityczną postać, mimo że nie ma wykupionych przepustek na na przykład większe szczęście. Dzięki temu zebraliśmy widzów i zagraliśmy na trybie trudny, który ma pięćdziesiąt fal i trwa godzinę. A to, co się tam wydarzyło, musicie zobaczyć, bo odblokowałem jednego żołnierza, którego zasięg to cała mapa i serio nie jest to clickbait. Dlatego nie przewijaj. A jeżeli grasz w Stumble Guys, to na końcu sklepu wpisuj kod ABRA raz na tydzień i bardzo za to dziękuję. Widzowie, mam tego dość, że ciągle przegrywamy w tej grze, dlatego teraz wchodzimy do sklepu i za trzysta robuxów zakupimy sobie dwieście gemów.
Nowe jednostki.
Dokładnie tak, bo te gemy następnie, słuchajcie, możemy wydać na skrzynkę pajęczaków i tu są jakieś Speaker Spider, Kamera Spider i Spider T V, więc kupmy sobie to jedno, zaraz sobie to otworzymy, ale pytanie, czy znowu wydajemy robuxy na Scientista?
Uuu. Co ciekawe, czy to jakieś mocne będą.
Ja bym to zrobił, słuchajcie, dwieście robuxów na Scientista teraz wydajemy. Let's go, zaraz zobaczymy sobie, co z tego wyleci, ale do tego wszystkiego jeszcze dwieście robuxów bym sobie tutaj wydał, słuchajcie, na te pieniążki, dokładnie tak.
Jak szalejesz, ej.
Trzeba to wydawać, żeby potem, słuchajcie, te postacie otwierać, więc uwaga, pierwszą postacią, o, Large Speakerman, dobrze lecimy, słuchajcie, nie jest źle. Drugą postacią jest Camera Woman, fajnie, fajnie, super.
O, to ładnie zacząłeś. Camera woman. <laughs> Wiedziałam.
Więc Wionix, otwieramy, słuchajcie, Exclusive Spider Crate'a i mamy Speaker Spider, czyli najgorsze, co mogliśmy trafić, prawda? Tak, ale i tak, on może, słuchajcie, być całkiem ciekawy, bo damage i cooldown ma śmieszny, ale on ma, słuchajcie, całkiem spory zasięg. Czyli, słuchajcie, wybierzemy sobie na pewno tego ziomala i wezmę sobie jeszcze kamera helikopter, bo mówiliście, żeby tym zagrać, podobno to jest dobra postać. Okej, widzowie, w takim razie głosujemy tutaj na tryb hard.
No.
No i teraz zobaczmy, słuchajcie, jak będzie się zachowywał mój Speaker Spider. Let's go! On jest, słuchajcie, głośnikiem.
Let's go.
Ej, on chodzi! On normalnie ich śledzi, wytyfy!
Ja normalnie będzie za nimi.
Rozumiem, rozumiem jego obszar chodzenia!
Ej, ale on chodzi.
Ale jazda! Ej, dobra, to jest genialne, okej.
A niech ktoś tutaj coś postawi, halo.
Ta postać nie jest jakaś super mocna o tyle, że wiecie, ci ludzie sobie tutaj przechodzą, ale i tak mocno! Serio, ja muszę go upgrade'ować, co prawda sześćset dolarów to kosztuje, ale ja będę fest to robił.
O, dobra, tutaj coś postawię.
Dawaj autoskipa od razu walimy, no nie? No bo nie ma co, nie ma co.
A, włączyłam autoskipa, tylko czekam.
Dobra, tutaj ludzie sobie przechodzą, ale są ci cameraman, więc ja sobie stawiam scientista, żeby on nam tutaj zarabiał.
O, tutaj jakiś kameraman idzie. Okej.
I serio, Speaker Spider, ty ziomeczku!
Dobra, to jest dobry pomysł.
Yo, normalnie to jest bajo jajo jająk. Dobra, fajne.
Ejujeju.
Fajne, fajne, więc tak, stawiam kolejnego i stawiam kolejnego.
Trzeba go zupgrade'ować, żeby on dużo wychodził.
Tutaj kamerameny sobie przechodzą, a ja bym w ogóle właśnie tutaj, słuchajcie, helikoptera też postawił.
Patrz, tu też jest błąd, widzisz? Zobacz. sto na sto.
Mamy sto na sto życia, no dobra, pewnie to jest błąd, bo mamy pięćset, chyba zawsze jest pięćset, no nie? Ale o tym się zaraz przekonamy. Dobra, lecą tutaj te chłopy, okej, to wiecie co?
Zostawiam coś tutaj, bo tutaj się niebezpiecznie robi.
Ja bym, słuchajcie, em, tego na razie nie stawiał. Ja bym pozbierał troszeczkę więcej kasy. Na pewno stawiam jeszcze jednego scientista, no nie? Żeby oni już pracowali, ale zaraz postawimy, słuchajcie, jakiegoś tutaj super wielkiego Speakermana, albo właśnie tego ziomeczka Speaker Spiderinho.
Tak, tylko to musimy uzbierać. Ja tu obserwuję tył, czy oni go tutaj zrobią.
Ej, dobra, wiecie co? Ja stawiam tutaj piłeczkowóz w takim razie, no bo oni tutaj przechodzą, ale zawsze niech on sobie tymi piłeczkami porzuca, to zawsze na pewno pomoże.
Ja zbieram na tego Titana tutaj mojego.
Wiecie, gramy na trybie hard, więc to może być trudne, ale gramy w cztery osoby, więc to się okaże. Dobra, ci lecą już naprawdę z dużą ilością siły.
O, ktoś postawił ten.
O, on jest dobry!
Ktoś coś postawił tu.
Laser Cameraman Car, ja muszę go mieć!
Dobra, jeszcze tylko sto dolków i też postawię Titana.
Ale wiadomo, na to mnie nie stać. Dobra, upgrade'uję, żeby on tutaj miał tutaj więcej zasięgu.
Titan.
I lecimy, lecimy, lecimy. Okej, tutaj dużo toilecików wjeżdża i to naprawdę mocnych toilecików.
O, come on, bo mam takie super miejsce na niego.
Ale mój gość jest... On jest szefem.
O, jest, poszedł.
Speaker Spider jest szefem, widzowie. Trzeba będzie zaraz go naprawdę ulepszyć. E, uleczyć, tak, ulepszyć. Ale zanim to zrobimy, jeszcze chciałbym postawić tego gościa, słuchajcie.
Leczy.
Chciałbym go postawić, on by naprawdę mógł zrobić tutaj gigantyczną robotę. Popatrzcie na jego zasięg, tylko jeszcze nie mamy na to pieniędzy, no nie? Nie mamy na to pieniędzy, sianka.
Jest na to pieniążki. Patrz, ten jeszcze ten, on jeszcze laserem robi.
Wow! On i bije laserem? I co? To on ma dwie funkcje naraz? Wow! O kurde.
No właśnie tak widzę.
Nieźle, nieźle, to jest genialna postać.
Dobra, dajcie mi, bo mam genialne miejsce na mojego, tylko dajcie mi pieniążki.
Serio. Jaki on ma tutaj damage, naprawdę. Dobra, zaczęliśmy już dobrą giereczkę, więc myślę, że najwyższa pora ulepszyć nasze bajojajo, pajojajonka.
Jest.
Tylko żebyśmy jeszcze mieli na to kasy. Dobra, boom! No i dobra, gość został ulepszony. Zobaczymy, na ile on bije. Ej, ale on chodzi po praktycznie całej mapie.
Ja zaraz mojego też tutaj zupgrade'uję, zupgrade'owałam.
Fajne, fajny jest ten gość.
Ja wyłączyłam autoskipa jak coś.
Nie, zostaw, póki co idzie spoko.
Stawić? No nie wiem, ja się obawiam.
Tak, póki co idzie naprawdę w porządku. Ja tutaj będę upgrade'ować właśnie o tych, tutaj tego jeszcze sobie zaraz upgrade'uję i tego jeszcze, żeby tutaj zarabiać cash. Na razie jeszcze nie było bossów. O, właśnie wykrakałem, no dobra.
By zarabiać cash. No właśnie, super, są właśnie bossy.
Właśnie wleciał, słuchajcie, boss, więc trochę lipa.
Mhm.
No i chyba autoskipa bym zostawił o tyle, że dzięki temu zarobimy, no nie? Zarobimy, żeby właśnie było nam potem łatwiej.
Tak, tak.
Więc dobra, zobaczmy, słuchajcie, jak te bossy będą tutaj rozwalane. Okej, upgrade'ik tego gościa. I na razie autoskipa bym wyłączył.
Dobra. Ja też zupgrade'owałam Titana.
No właśnie. Wyłączamy czy zostawiamy autoskipa? Bo tego nie wiem. Tego naprawdę...
Wyłącz, wyłącz, poczekaj, wyłącz i zobaczymy, czy rozklepimy boss toilety, tak dla bezpieczeństwa.
Dobra, wyłączyłem. Dobra, tak, tak, tak. Oni muszą być pyk, pyk, pykani. Dokładnie tak, widzowie. Muszą być pyk, pyk, pykani. Dobra, e, ten, słuchajcie, jest za tysiąc dwieście upgrade. E, a który jest jeszcze mój? Czy któryś jest jeszcze mój? Nie, to są twoje ciciusiowe, kotowe. Dobra, spoko, mogą być.
Tak.
No to tego, słuchajcie, za sześćset bym ulepszył. Tylko że tutaj boss toilet leci, no i właśnie.
I jeszcze też potrzebuję pieniążków, potrzebuję pieniążków.
Dobra, oni są tutaj Ale dobra, jeden to zostanie rozklepany bardzo, bardzo.
Dobra, nie, zostanie rozwalony na pewno, bo te moje mają duży zasięg.
No ale czy ten, ale czy ten drugi pójdzie, wiesz, do rozklepania?
Tak, tak.
Zobaczmy, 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 zobaczmy.
Pójdzie, pójdzie.
No sześćdziesiąt koła. No, jesteśmy, ej, zero przecinek tysiąc osiemset, ja mu napiszę.
Zobacz, nie idzie na luzie.
Weź coś stawiaj, lol. Serio, no bo bez kitu gość nic nie robi, no kurde. Masz tysiąc koła, to weź stawiaj, mordo.
Przyszli popatrzeć.
Dobra, okej, robimy autoskipa, bo to już widać, że przejdzie, nie?
O, coś postawił, coś postawił.
Dobra, dobra, dobra. Tutaj, słuchajcie, trzysta wydajemy. I teraz tak, tysiąc dwieście jest za tego, a za mojego Spidera tysiąc pięćset jest aż, żeby Spidera postawić.
Dobra, ja zupgrade'owałam.
Wow. No dobra, to słuchajcie, ja bym postawił w takim razie, co gdzieś tutaj, czy nie mogę, bo Spider tutaj robi. Dobra, stawiam go. Pum, pum, pum.
Dobra, tu się ro-, tu się robi, to się robi już tutaj bezpiecznie. Na początku, ładujmy w-, na początku.
Dobra, jest git, jest git, jest git. Dobra, jest w porządku, lecą te boss toilety i tak dalej.
O, mutant toilet leci.
Możesz autoskipa chyba włączyć na razie, chyba nic aż tak póki co się nie dzieje.
Dobra.
Ja tutaj, słuchajcie, tego oczywiście ulepszam za sześćset. No i zobaczmy.
Ja tego też tu stawiam.
O kurde, nie, autoskip wyłącz, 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 bo ja nie wiedziałem, że on ma sto koła siły, no nie?
Wyłączyłam.
To musimy uważać. Musimy serio tutaj troszeczkę pouważać na niego. Dobra, mi się mylą twoje postacie z moimi, no ale mam nadzieję, że ogarniemy.
Tak, dlatego ja klikam obojętnie który, bo ja też nie wiem, który jest który.
Dobra, Mutant Toilet jest bardzo jechany teraz, widzę. A za niego dużo zarobimy. Ja bym chciał te tysiąc dwieście wpakować, słuchajcie, w ten upgrade. Ile za niego zarobimy?
Ja potrzebuję sześćset, potrzebuję sześćset.
Okej, troszeczkę. Dobra, tutaj teraz zaczęliśmy zarabiać za nich, za te large toilety, więc też fajnie. Dawajcie, rozklepujcie ich, bo tysiąc dwieście. O, kolejna fala, więc zarobiliśmy sobie ładnie, pięknie.
Dobra. Kliknęłam, ale wyłączyłam od razu.
Dobra, to teraz, słuchajcie, zbieram na upgrade tego Speaker Spidera. On może się naprawdę, słuchajcie, przydać, bo on bije dość mało.
Ale tam boss toilety wjechały.
Ale on, słuchajcie, jest, wiecie, on wszędzie chodzi, on wszędzie robi robotę. Więc słuchajcie, no tutaj to może być ciężkie, to może być ciężkie, ale o tym się przekonamy. Dobra, dajcie tysiąc pięćset, chociaż nie.
tysiąc dwieście potrzebuję.
Może te tysiąc pięćset lepiej by było wydać, słuchajcie, właśnie na upgrade tego. Dobra, daję tutaj upgrade, na wszelki wypadek, słuchajcie, na wszelki wypadek. Czy autoskipik? Na razie nie.
Piłeczkowóz postaw! Piłeczkowóz postaw!
No właśnie, piłeczkowóz jest dobry i zastanawiam się, czy by go tutaj nie walnąć, bo te boss toilety tutaj no mocno jadą, słuchajcie, mocno, mocno. Dobra, gość jest tutaj rozklepany, dawaj kolejnego. Oj! On ma dwieście tysięcy siły, to mi się nie podoba. O, zobaczmy, zobaczmy.
Tak, ja tu postawiłam następnego.
Dobra, ten gość jest rozjechany. Okej, tego nie, tego nie. Dobra, piłeczkowóz mogę ewentualnie ulepszyć i on wtedy też będzie bił. Tylko że nie mam na to na razie kasy, no nie? Jak będę miał kasę. A dobra, teraz jeszcze nie.
Dobra, sfokusowały się, sfokusowało się ich dużo.
Dobra, rozwalcie tego kolejnego i będzie kaska, będzie kaska. Dobra, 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 dobra. Okej, teraz robię upgrade.
O, come on!
Dobra, on musi być rozklepany. Jakie oni mają zasięgi, no?
No dobra, autoskipik musi wjechać.
Dobra, ale jeszcze mój tutaj leci, leci tutaj jeszcze mój.
Dobra, okej. Jak teraz wiedzie kasa, to ja stawiam kolejnego, słuchajcie, ziomala. Dobra, daj autoskipa. Okej, ja też tutaj daję autoskipa.
Dobra, dałam.
Dobra, spoko, spoko. Czy on to przejdzie? Nie powinien, co?
Nie, nie, nie ma szans.
Nie! Patrz, ja tutaj to jest gigantycznie jechany chłop. No to dobra, to lecimy na autoskipie cały czas, nawet jak leci tutaj vacuum toilet.
Tak, tam takie, takie...
Tutaj jakiś glass toilet. Dobra, to ja ulepszam mojego tutaj właśnie tego Speaker Spidera.
Teraz upgrade'uję cały czas.
Dobra, Speaker Spider, tysiąc pięćset dolarów potrzebujemy, ale zaraz to dostaniemy, zaraz to dostaniemy.
A ja jeszcze dwieście dolarów potrzebuję. Halo, halo.
Dobra, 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 ja potrzebuję sześćdziesiąt dolarów, okej. I teraz mamy go ulepszonego, a teraz, o kurde, patrzcie, jaki on ma zasięg, serio, on ma już pół mapy zasięgu.
Zrobiłam.
A zaraz za trzy tysiące dolarów, tak, będzie miał całą mapę.
Ten twój chodzący? Dobra, wyłączmy autoskipa, wyłącz autoskipa, bo zaraz co się dzieje.
O kurde. No tu się zadziało nieźle. To ja nie wiem, czy zarobię, słuchajcie, na to. To może inne tutaj popatrzę. Titan Cinnamon! O, to tego nie mieliśmy. Dobra, ulepszam tego za tysiąc pięćset. I zobaczmy, jak oni są teraz jechani. Mutant toilety po sto tysięcy siły. No dobra, ale oni chyba... No, myślisz, że będą rozjechani, czy nie? Kurde, ciężko mi powiedzieć. Gość tutaj skipuje.
Nie, nie jestem w stanie oszacować.
Ej, no stawiajcie coś, stawiajcie coś.
Dobra, skipnęłam też, żeby tutaj postawić.
Stawiajcie coś. Ej, serio, gość ma dwa tysiące, trzy tysiące i nic nie robi z tym. No to jaki to ma sens?
Tak.
Nie, serio, jaki to ma sens, bo trochę nie wiem. Dobra, ulepszę zaraz tego. Te...
No jakbyśmy grali sami w sumie, nie?
Dobra, za tysiąc pięćset, słuchajcie, zaraz piłeczkowóz będzie.
Ej, dobra, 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 jest dobrze.
Dobra, ulepszony. Let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, dajcie, dajcie kaskę, dajcie kaskę. Te boss toilety tutaj dobrze robią.
Dobra, lecą, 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 lecą.
Dobra, o, i teraz piłeczkowóz jest ulepszony i teraz oni są jechani, ale tu goście mają po dwieście siedemdziesiąt tysięcy, no popatrz. No to to już jest dużo.
No wiem, ale dajemy radę.
No, póki co jest nawet nie najgorzej. Czyli tak, ten jest max level, tutaj ten nie, tutaj to jest twój, to jest mój za trzy tysiące. No to za trzy tysiące to nie wiem.
Dobra, muszę go postawić. O.
Nie wiem, kiedy po prostu uzbieram, słuchajcie, trzy tysiące, ale to może trochę, słuchajcie, potrwać, więc trzeba, trzeba trzymać tą kasę. Boss Toilet jest bardzo rozwalany teraz, bardzo.
Przez trzy moje, zobacz.
Tutaj, oj! Ale oni są jechani, serio, patrz na to. O wow.
Trzeba upgrade'ować, trzeba upgrade'ować na pewno.
Dobra, autoskipa robię, bo on tego nie przejdzie, nie ma w ogóle szans, no nie? Patrz na to, patrz jak... Da, dobra, daj autoskipa w sumie też, bo to, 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 to łatwiutko.
Dobra.
Dobra, okej, jeszcze trzysta dolarów i zrobię go na ostatnią, słuchajcie... Nie, to nie będzie chyba ostatni. O, dobra, upgrade, to jednak był max level.
Dobra, ja upgrade'uję tutaj.
No to nie, najwyższa pora, widzowie, aby mój spider...
Upgrade'owałam go.
A gdzie jest mój spider? On mi zniknął gdzieś, słuchajcie, ja go słyszę, ale go nie widzę, a tu jest.
Słyszę go, ale go nie widzę.
Najwyższa pora, aby go zupgrade'ować, słuchajcie, a zaraz będę miał na to pieniądze.
<laughs>
Dobra, on teraz daje trzysta damage'a na co zero przecinek cztery sekundy, ale on chodzi po całej mapie!
Wow, ile ja tu zupgrade'owałam. Tyle tu zupgrade'owałam, że to jest niemożliwe.
A zaraz będzie chodził jeszcze dalej chyba.
Tak.
A nie, większego radiusa już nie będzie miał, ale i tak będzie bił dużo mocniej. A nie będzie miał większy radius? Będzie miał większy radius. Dobra, dobra.
Ej, zobacz, ja tu już moje mam po trzy tysiące wymaksowane.
Patrz, jaki, patrz, jakie bossy teraz lecą, wow. Dobra, cztery tysiące, słuchajcie, potrzebuję dolarów, więc ja autoskipa na razie zostawiam.
No.
Niech to się autoskipuje, ja nie mam z tym żadnego póki co problemu. Large cameraman, co ma pięć tysięcy życia.
Dobra, ja potrzebuję tutaj ten.
Nieźle, nieźle.
O.
Dobra, jak te vacuum toilety są tutaj pykane, co? No to ja potrzebuję sześćset dolków, słuchajcie, sześćset dolków.
Nie, bezpiecznie, jest bezpiecznie.
Leci gość, co ma trzysta tysięcy siły, no nieźle, no nieźle. O kurde.
I tam kamerameny biegną naprzeciw.
Lecą, lecą chłopy, lecą, lecą.
<laughs>
Dobra, dajcie mi jeszcze troszkę kaski. Okej, uwaga, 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 uwaga. Dobra, ulepszam go, jest max level. Max level i on teraz, o kurde, no on naprawdę wszędzie chodzi.
Teraz to już powinien pogłaskać tak, że u.
I on bije co, on bije dwa tysiące na sekundę, więc też nieźle. Też nawet, słuchajcie, całkiem fajnie.
Ej, zobacz, jak są tutaj... To nie mają szans, żeby to przejść, to jest niemożliwe.
Dobra, który jest mój? Ten jest na przykład mój, no to upgrade leci za tysiąc pięćset, a zaraz poleci za tysiąc, za trzy tysiące, tylko że ja powinienem swoich scientistów też ulepszać, wiesz? Tak mi się wydaje, no, żeby...
Ja tak, ja to zrobiłam właśnie też na początku.
Żeby jednak oni jakąś kaskę zarabiali dla mnie, prawda? No wiadomo, wiadomo, wiadomo. Dobra, ulepszam w takim razie go. Tutaj jak oni będą to przechodzić?
Dobra, ja tutaj jeszcze ulepszam.
Pytanie. Dobra, tego bym tutaj... O kurde, trzy tysiące kasy, no dobra, to tutaj też tego ulepszam. I w takim razie tego, słuchajcie, który jest mój?
Wow!
Za trzy klocki.
Ma max level. Tu jest jeszcze za tysiąc pięćset ten.
O kurde, dobra, autoskip stop! Autoskip stop, bo leci po pół miliona mutant, no nie? Tutaj też lecą te wakuumy. Te wakuumy to tam, tam łatwiutko, ale naprawdę się zaczęło robić dość podbramkowo. Dobra, e, które są moje, a które nie są moje? Bo ja mam...
Dobra, one muszą tutaj rozwalić tego Glasses Toilet, żeby się skupić na tym rocket.
O kurde, dobra, ja tutaj patrzę, patrzę, co tutaj się, słuchajcie, dzieje. No to najlepiej by było postawić, słuchajcie, kolejnego, myślę, tutaj. I w takim razie od razu go, słuchajcie, ulepszyć, no nie? Od razu lecimy, ale teraz oni ich jadą!
O, ja tego też tu ulepszyłam.
Jadą ich totalnie!
Uuu!
Serio, patrz jak spada siła mutantowi.
Dobra, mutant toilet nie przechodzi.
Ej, ale gość ma Titan kameramena!
Ej, ja nie wiem, które są moje!
piętnaście tysięcy siły! Woo!
<laughs> Jak się, jak się ucieszył, ej.
Kamera helikopter, to ja też zaraz takiego zrobię.
Gość ma Titan kamera.
Ej, zaraz takiego siekam fest. Tak, robię go, słuchajcie, robię go, robię go, robię go. Stawiam go tutaj.
Jezu, a ja nie wiem, które są moje. Ja upgrade'uję to, co mi tutaj, co kliknę i akurat mi się tutaj ten.
Robię tutaj upgrade'y, okej. Ile on teraz, słuchajcie?
Ale tutaj jest mocno.
On teraz e, będzie mój, czekajcie, mój, mój, mój będzie teraz miał pięć tysięcy siły.
Czekaj, gdzie jest mój?
Okej, teraz będzie, okej, mam wymaksowanego gościa, który ma piętnaście tysięcy siły, zaraz wyjdzie stąd, patrz, leci!
Tu jest jakiś mój.
Titan Cameraman leci ode mnie!
piętnaście tysięcy?
Tak, leci ode mnie chłop, zobaczymy, co on tutaj wyprawia. Tutaj nieźle się dzieje, co? Naprawdę.
Jezu.
O kurde, ale jazda.
Ale tego dużo.
Dobra, stawiamy w takim razie kolejnych. O wow, o wow, dwudziesta siódma fala i idzie nieźle. Ci, co strzelają, też nieźle tutaj zapylają. Dobra, leci upgrade'ik.
Jest dobrze, jest dobrze. Ja tutaj upgrade'uję tych swoich scientistów, żeby jeszcze więcej mi to zarabiali.
No czekaj, ja muszę zobaczyć. Ten wyszedł ode mnie i ten wyszedł ode mnie, ale jaki szybki jest ten Titan. Kurde, naprawdę niezły. Dobra, ja chcę zobaczyć, jak on strzela, serio.
Ale one lecą! piętnaście tysięcy siły teraz zauważyłam.
No, patrz na to, patrz na to, leci mój, to jest mój gość, to jest mój gość. Lecą teraz razem i będą strzelać normalnie do nich. Patrz, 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 patrz. Wow!
Nie, no one tutaj to teraz jest nie do przejścia.
Wow!
Okej, jest grubo. Okej, oni zostali rozklepani?
Jest moc.
Nie.
Wow! Wow! Zobacz, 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 co się dzieje.
Mój gość dalej żyje.
Wow!
O kurde, ale jazda. Dawaj autoskipa w takim razie, bo serio, dwudziesta ósma fala, a tu naprawdę nieźle nam idzie.
Dobra.
No, trafiliśmy na ogarniętych gości. Jeden to jest widz i on chyba już nic nie może stawiać, wiesz? Bo popatrz, on ma dwadzieścia cztery tysiące i nie kupuje niczego.
A, to był w takiej sytuacji, co ja przed moim Titan kamerem. Nie mogłam już upgrade'ować i nie mogłam nic zrobić, no.
Może tak być, może tak być, no. Dobra, patrz, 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 patrz. Doszedł tutaj gość aż do samego początku.
Ej, tutaj masz jakiegoś, a to nie twój, dobra. Tutaj gościu zupgrade'uj tego Titana albo go wyrzuć.
Dobra. No czekaj, no zupgrade'owałem jakiegoś gościa. Okej, mój ta...
Nie ty, tylko ten ziomeczek.
Czekaj, ile on będzie miał życia? Został rozjechany, ale oni nie przechodzą, nie przechodzą. Tu jest w ogóle, słuchajcie, rozwalone autko. Vacuum toilet se tutaj siedzi. Dobra, to teraz tak, słuchajcie.
Dobra, dobra, dajcie szybko pieniążki, szybko pieniążki, bo zaraz będzie upgrade'ik za trzy koła.
A jak wygląda sytuacja? Ja kaskę mam, ale chcę patrzeć, czy mam wszystko wymaksowane póki co.
Pięknie.
Chyba tak. Okej, chyba póki co mam wymaksowane, słuchajcie. A tutaj jest upgrade y, Ciciuś kot, to możesz jeszcze jednego y, zupgrade'ować.
Tu jest mój.
Dobra, tutaj lecą.
Wiem, wiem.
Okej. No to scientistów, słuchajcie, mogę, ale ja nie potrzebuję, słuchajcie, już w tym momencie.
Zbieram na to.
Ja chyba, wiesz co bym zrobił? Postawiłbym Spidera, bo ten Spider dobrze też tutaj robi.
Ja, ja jeszcze mogę stawiać też właśnie, nie?
Ten Spider, on nie bije dużo, ale bije wszystko, co się rusza, no nie? To jest przeginka totalna, więc ja bym go używał. O kurde, jaka fala!
Dobra, ja zrobię to.
Patrz to!
Oj, wyłączmy autoskipa.
Tak, wyłączyłem dla bezpieczeństwa, bo tu się zaczęło robić nieciekawie, no nie? Dobra, zupgrade'owałem tego Speaker Spidera.
Lecą te twoje Titan kamery tam.
Lecą, idą na piechotę! Tak, a ten, słuchajcie, bije. Musimy poczekać do czterech tysięcy. On będzie bił w końcu po dwa tysiące na sekundę, ale on bije wszystko wokół. Nie tylko jedną postać, przynajmniej tak mi się wydaje. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale chyba on bije właśnie wszystko, bo na przykład taki Titan Cameraman, no nie?
Okej.
On bije pojedynczą osobę. Jak rozwali go, to wtedy bije dalej. A ten gość właśnie bije chyba wszystkich. Dlatego na przykład widzicie, ile ma oberwanego tutaj H P? Dobra, rozwalamy, słuchajcie, ich.
Dobra, jest tutaj. Widzę dużo czerwonego, więc mam nadzieję, że one zostaną rozklepane, bo zobacz, one są z każdej strony tam.
Tak, patrz, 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 patrz. Oni tutaj naprawdę ledwo co przechodzą. Kawałeczek tylko dalej idą, no nie? Jest gitara siema tutaj.
No.
Serio, oni są rozwalani gigantycznie. Gigantycznie. Co prawda jest też dużo z tym zielonym.
Dobra, dajcie mi jeszcze tysiąc pięćset dolków na upgrade'ik.
A mi dajcie jeszcze sto dolarów i ja sobie właśnie zrobię... O, dobra, jest wymaksowany teraz Speaker Spider mój. Patrz, jak oni są ich...
Dobra, wymaksowany.
Wow! Ale to jest satysfakcjonujący widok w ogóle.
Ale co tu się dzieje?
Dobra, autoskip od razu. Nie ma co się w ogóle bujać z tym. Serio. O kurde, ale mocno. trzydziesta druga fala i ja mam pięć tysięcy w tym momencie. Więc wiecie co? Ja zastanawiam się, czy postawić... A może tego też postawię.
Ja sobie zupgrade'uję właśnie tego.
Dobra, postawię go, słuchajcie. No wiadomo, te, ci akurat są dobrzy, no nie? Zastanawiam się, czy warto stawiać tych kamer helikopterów.
Ej, co? Wszystko rozjechali?
Wow.
No tak, oni są tak O P! Oni są teraz tak strasznie mocni, naprawdę, to nie są żadne jaja. Leci gość, co ma siedemset tysięcy siły, a nasze ludziki po prostu go jadą.
No nieźle.
Na kwaśne jabłko. Totalnie. Serio.
<laughs>
To jest przeginka. Przydałaby nam się jakaś postać upgraded, czyli jakiś naprawdę gigagość, którego możemy właśnie tutaj na przykład za osiem tysięcy ulepszać, bo my w pewnym momencie, na przykład teraz już, mamy za dużo kasy. Serio. Dobra, e, tego nie stawiam, ale postawię, słuchajcie, kamera helikoptera i od razu go upgrade'uję. Od razu, żeby on leciał.
Ja tutaj upgrade'uję tych wszystkich swoich. Szukam swoich, bo nie wiem, gdzie są już moje.
Ja też nie, ale ja chyba już upgrade'owałem swoich wszystkich, więc mniej więcej wiem, że nie ma co dalej. Dobra, trzydziesta piąta fala.
O, ja jeszcze chyba tego muszę zupgrade'ować. Nie, to też jest zupgrade'owany.
No i robi się grubo.
Co, ja wszystkich zupgrade'owałam?
Ja bym zostawił autoskipa na razie. Serio. No.
Okej.
Zostawiłbym autoskipa i sprzedaję swoich scientistów, bo to nie ma sensu. Lepiej mi będzie postawić po prostu kolejne moje postacie, no nie jakieś ten. Na przykład tutaj piłeczkowóz.
No tak.
O, piłeczkowóz możemy sobie tutaj ulepszyć jak najbardziej. Piłeczkowóz jest bardzo tani akurat w ulepszaniu.
Dobra, tutaj postawiłam.
Dobra, tutaj kolejny, czekajcie, postawimy go. A tutaj na spawnie, niech on, słuchajcie, na spawnie też robi robotę. No i dawajcie, lecą te boss toilet. O kurde, no takiej mocnej fali to jeszcze nie mieliśmy. A, leci autoskip i to dlatego jest tak ciężko. Pytanie, ile będziemy zarabiać za kolejne fale, no nie?
No tak.
Ale ja myślę, że dużo, ja myślę, że i tak dużo. Dobra, tutaj ty... O kurde, ale lecą!
Tak, dużo, dużo.
Lecą naprawdę grubo, ale są też rozklepywani naprawdę grubo, no nie? Więc ja bym się chyba...
To właśnie widzę. A to jest trzydziesta siódma fala. Ej, dawno nie byliśmy tak daleko.
Tak, tak, a jest pięćdziesiąt, trzeba o tym pamiętać, więc to jest do zrobienia fest, serio. Tutaj te Titan kamerameny sobie siedzą i sobie normalnie pierdzą w stołek. Ej, dobra, e, e, a wyłączam na chwilę autoskipa, żeby nie zlagowało nam gry.
Ja już nie...
Bo potem może nam zlagować i będzie lipa, no nie?
Dobra.
Dobra, stawiam tutaj kolejnego i upgrade'ik oczywiście wjeżdża.
Tam są jeszcze jakieś moje? Nie.
Dobra, tu se chłopy przechodzą, no ale wiadomo, że są rozklepywani bardzo szybciutko. Dobra, dajcie mi sześćset teraz.
Sell one first. Dobra, to jest z jednego tego sprzedam.
Okej, okej, dobra, tutaj ciach.
Scientista.
Właśnie, bo tu jest last czy first, czy strongest. Ja bym atakował chyba, chyba first. Po prostu pierwszego, no nie? Żeby on atakował wszystko, co się rusza. Ej, dobra, dobrze, że jest włączony autoskip, bo popatrz, co się stało.
Dobra, upgrade, upgrade.
Popatrz, co się dzieje tutaj na respie.
Widzę, widzę.
Jak nam zlaguje zaraz grę, to się wkurzę, naprawdę. Więc nie może nam zlagować. A jak tutaj, ile <laughs> procent tej fali? trzy, cztery, o wow. Nie, no teraz to przegięliśmy totalnie. Serio, musimy uważać.
O, się porozkręcaliśmy się trochę.
Musimy ich serio podojeżdżać, dlatego ja tutaj zaraz robię upgrade'y kolejne, bo tak nie może być, serio, tak nie może być, serio, bo zaraz zlaguje nam grę i nie będziemy mogli grać.
Dobra, ja tu jeszcze potrzebuję trzy koła i następnego upgrade'a zrobię.
Dobra, Giant Glasses Toilet, spoko. On jest tutaj też dojeżdżany na bajo jajo. Nie wychodzą, więc teraz powinno nam trochę odlagować, bo nawet trochę powiedziałbym, że przycina, no.
Bajo.
Delikatnie nam tutaj aż zaczęło lagować.
Ale chłopy tutaj rozwalają, więc spoczko, spoczko, vacuum toilet.
Tak, muszę szybko po prostu rozwalić i będzie git.
Tak, oni już to robią. Tutaj, uwaga, ciach, ciach. Dobra, tego za tysiąc pięćset upgrade'ujemy, spoko. No i teraz na pewno już odlaguję.
Tamte szybko pójdą.
Bo idzie duża armia, idzie duża armia, te vacuumy i tak dalej, ale...
Ten vacuum toilet trzeba się pozbyć ich, bo one tak dużo mają i tak lagują.
Tak, ale potem już widzę, że są jakieś łatwiejsze tutaj na przykład. A bo w ogóle ty! Mój głosik ich dojeżdża. Teraz to skumałem, że te słabsze, tak!
Też. <laughs> I on cały czas chodzi.
Ten głosik je dojeżdża. Bo ja mam dwa głośniki i one wszędzie są. Patrz, tu se chodzą, atakują.
O dobra, trochę się zwolniło tutaj.
Ej, serio, normalnie stoją.
Wow, zobacz jak one są, zobacz, zobacz, zobacz jak im ucieka szybko. Zobacz.
O wow, o wow, co tu się dzieje? Dobra, upgrade'ik jeszcze jeden w takim razie. No ale dobra, na całe szczęście odlagowało trochę.
Już nie mam co upgrade'ować, nigdzie nie mam na zielono.
Więc yy, autoskipik, autoskipik wjeżdża w tym momencie, no bo teraz to już lightowo, no nie? Oni powinni być łatwo rozjechani, czy nie? Czy myślisz, że nie? Kurde, ciężko mi teraz powiedzieć.
Nie, tutaj da, da radę, da radę.
Dobra, stawiam kolejnego w takim razie.
Ja jeszcze tu jednego stawiam też, no.
Dobra, a, a mogę go ulepszyć? O, dajcie mi go ulepszyć, dobra. Ej, ale dość daleko przeszedł chłop. O kurde.
Ale już tam zaraz będzie.
No tak, zaraz będzie rozjechany, wiadomo, na kwaśne jabłko, ale, ale tak czy inaczej dość daleko przeszli, no nie? Całkiem kawałeczek. No patrz, ty lecą, chłopy.
No widzę, lecą, lecą.
Lecą, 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 lecą. Może autoskipa wyłączę na chwilę, bo to by dobrze...
Ja wyłączyłam.
A nie, patrz. Pff. Dobra, myślałem, że jest dużo ciężej, a oni, patrz, oni są w ułamek sekundy rozwalani.
No, ale wiesz, to nigdy nie wiadomo.
Nie, dobra, to ja się nie stresuję niczym, niczym się nie stresuję. trzydziesta dziewiąta fala i patrz, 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 nikt nie przechodzi, nikt tego nie przechodzi.
Widzę, wow, wow.
Dobra, tutaj łatwo, tutaj łatwo.
Tam stoisz w tych laserach, biegną te twoje Titan kamery już nie mają po co, więc...
Dobra, tutaj chłopy nawet tego nie wychodzą. Kurde, ale jadka, naprawdę, mocno. Stawiam w takim razie tego.
Rocket Toilet leci.
Leci Rocket Toilet, no to se poleciał. To naprawdę se daleko zaszedł. Kurde, patrz, Giant Glass Toilet jak szybko.
<laughs>
Dobra, musi być, ej, czemu autoskipa nie mamy? Weź włącz autoskipa.
Dobra, włączyłam.
No tak, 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 ja bym cisnął na autoskipie. Ej, wyszedł od nas jeden gość. O kurde.
Gdzie?
No, widz został, ale wyszedł, bo było nas...
A, no to już dawno.
Ej, a nas było czterech czy pięciu?
Czterech, ale dajemy sobie radę.
Nie, no dajemy radę, zostało dziesięć fal, ale trzeba przyznać, że lamus wyszedł. Tylko lamusy wychodzą, no nie? Dobra, dajcie tutaj kaskę, czterdziesta pierwsza fala wjeżdża, więc ja teraz zaraz ulepszę tego i będą jechani, no nie?
Dobra.
Kurde, jest dobrze, jest dobrze fest.
Ja też tu ulepszyłam tego.
Vacuum toilet, patrz, nie przechodzi, uwaga, drugi też nie przechodzi i uwaga, zaraz trzeci też nie przechodzi, on się kręci.
Jaki fokus tutaj na nich.
A jest pięknie, naprawdę jest pięknie, patrz, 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 jak oni...
Dobra, wyłączmy autoskipa, bo się znowu tutaj blokują.
Nie, jest git, jest git, jedziemy z autoskipem, jedziemy z nim, nie poddajemy się, Rocket Toilet nadjeżdża, kolejna fala, czterysta druga, zaraz nam przytnie pół gry, jedziemy z tym, jedziemy, słuchajcie, nie ma co, nie ma co, naprawdę, ciśniemy.
Oj.
Dajcie mi tylko trzy tysiące, bo ja bym chciał tutaj upgrade'ik zrobić właśnie, a oni, patrz, naprawdę, oni wolno się przemieszczają, dlatego, że my mamy tak silne te postacie. Dobra, max level wjechał i co, robić kolejnego e, pająka, myślisz? Ja bym zrobił kolejnego.
No dawaj, jak Możesz to rób.
No dobra. A, nie mogę, too many troops. No to co, sprzedamy, słuchajcie, coś. Myślicie, że coś sprzedajemy?
Ja scientistów posprzedawałam, bo też już nie mogłam.
Ja też, ja też to zrobiłem.
Został mi jeden.
Ale ja bym, pytanie, czy piłeczkowozy, słuchajcie, sprzedawać, bo piłeczkowozy... Czekajcie, zobaczę, on bije w tym momencie pięć tysięcy na sekundę, a ci biją siedem tysięcy pięćset na sekundę.
Rocket Toilet zostało rozwalone?
Rocket Toilet na pewno, no. Dobra, wywalam w takim razie, słuchajcie, piłeczkowozy. E, czy jeszcze są tutaj jakieś piłeczkowozy? Widzi ktoś? Nie. To pytanie, czy Spidera?
Ja mam tutaj jeszcze jakiś jeden do upgrade'u.
Czy Spidera, czy jednak tego gościa, słuchajcie, jak myślicie? Kurde, to jest dobre pytanie, no. Czy mogę go gdzieś tutaj postawić? Nie, tego nie mogę tutaj w to, w to wcisnąć. Czy mogę go tu gdzieś wcisnąć? Nie, tutaj...
Ej, one jako tako... Ej, ty, jak my przejdziemy harda.
No to by było fajne! Ja bym bardzo chciał przejść harda. I słuchaj, bardzo laguje, więc autoskip off, autoskip off, bo już no zaczęło przylagowywać, więc nie za dobrze, nie za dobrze.
Dobra.
A my i takich tutaj jedziemy totalnie.
To nawet, ej, zobacz, nawet jak Rocket Toilet leci, to wolniej. Tak go przylagowało.
No tak, na łatwiźnie to jest robione. Dobra, ja mam w takim razie kasę na jeszcze jedną postać, więc stawiam, słuchajcie, mojego Spidera. Ten Spider, słuchajcie, jest teraz ulepszany. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. I za trzy tysiące teraz, słuchajcie, będzie ulepszany.
Ja to obserwuję tutaj i one są tak mocno tutaj rozwalane.
No tak, my jesteśmy naprawdę hardkorowo teraz zrobieni, patrz. Flying Rocket Launcher, toilet jakiś, siedemset tysięcy siły i co? I co on nam robi? Nic nam nie robi. Ten Speaker Spider, słuchajcie, to nie jest najlepsza opcja, żeby go trzymać, ale jako że jest nowy i jest po calusieńkiej mapie, to i tak go trzymamy. Serio, ja się nim jaram.
Ej, ty twoje Titan kamerymeny też tam cisną.
No cisną, normalnie jadą go fest. Jazda, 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 rozwalajcie, rozwalajcie. Ja muszę tutaj cztery tysiące dolarów zarobić i już więcej nie będę nic, nic mógł zrobić. Ten Zerko, czyli widz ma osiemdziesiąt jeden tysięcy.
Dobra, niech oni wezmą, niech oni wezmą tego Rocket Toileta do końca.
Ej, a mnie zastanawia, skoro gość ma Cinemana, to czemu on go nie wymieni?
Bo są dwa.
Że jakieś tam inne postacie randomowe po prostu, no, żeby po prostu wywalił i sobie go postawił, bo ja na przykład zaraz te helikoptery wywalę.
Dobra, pięknie, pięknie rozwalone.
Bo te helikoptery są chyba mniej, słuchajcie, jakby warte.
Bo toilety tutaj w ułamek sekundy.
Dobra, ten gość w tym momencie, słuchajcie, bije dwa tysiące na sekundę, więc mało, ale chodzi po całej mapie, chodzi po całej mapie. Ej, dobra, to sprzedaję w takim razie, słuchajcie, tych moich. Yy, dobra, sell.
Ej, jakieś latające wcześniej były latające?
A on ich sprzeda. Nie wiem, możliwe, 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 możliwe. Dobra, upgrade, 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 upgrade. Dawaj, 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 dawaj.
Ej, stój, bo tu się robi niebezpiecznie.
No robi się właśnie, dlatego robię upgrade. Dawajcie, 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 musicie ich rozklepać teraz, bo tutaj się robi nie za fajnie. Dajcie kaskę, dajcie kaskę.
O, mama mia.
Oj, tutaj tak podbramkowo bym powiedział, co? Kurde.
Trochę tak.
Dobra, stać mnie na jeszcze jedną postać, więc ja bym ją tutaj...
Ej, postaw tutaj szybko, szybko ją postaw i zupgrade'uj.
Dobra, upgrade'uję.
Nie masz pieniędzy upgrade?
O kurde, o kurde, ale jazda, ale jazda. No to słuchajcie, będzie...
Chyba przegrana gierka, albo mi się tylko wydaje. No nie, no przesadziliśmy z tym autoskipem.
O, rany boskie.
No nie, ej serio, byliśmy tak blisko, widzowie, i to wszystko przez autoskipa.
Tak. Ja.
Więc teraz, żeby, słuchajcie, uczcić żal, e, robimy kolejne postacie. Serio, ej, gdyby nie przesadzić z autoskipem, to byśmy to zrobili.
O, mam czterysta, mogę coś kupić sobie.
To dawaj sobie cztery postacie. Jestem przekonany, żebyśmy przeszli tego harda.
Wow, Surveillance, coś tam, Camera Woman.
Serio? Surveillance osiem pro...
No, Surveillance, tak.
No i widzicie, Juli ma takie szczęście, a ja nie mam.
T V Man.
O! Surveillance Camera Woman.